Witam wszystkich bardzo gorąco. Szanowni Państwo, żyjemy teraz w wyjątkowych czasach, w czasach pandemii, gdzie jest szereg różnych obostrzeń, szereg różnych, różnych ograniczeń. Żyjemy w nowej rzeczywistości i nasz temperament jest taki, że lubimy się gościć, lubimy wspólnie wyrażać swoje uczucia, swoje emocje. Niestety nowa rzeczywistość trochę ogranicza nas. W związku z tym chcemy wykorzystać media społecznościowe, przekazać Państwu życzenia zdrowych, spokojnych, sympatycznych świąt. Niech Was szerokim łukiem omijają wszelkie nieprzyjemności, zagrożenia, pewne wątpliwości, problemy. A my dla Państwa przygotowaliśmy wyjątkową pastorałkę. Pastorałka, która od początku do końca jest naszą gminną wiązowską pastorałką, ponieważ y, słowa do pastorałki napisała pani Mirka Szychowiak, muzykę napisał pan Rafał Karasiewicz, a my zaprosiliśmy mieszkańców naszej gminy, którzy odpowiedzieli licznie, będą występowali podczas tej pastorałki, za co tym wszystkim osobom bardzo gorąco dziękuję. A Państwu życzę normalności w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Uspokoję was i strach wasz ukołyszę. Piękne słowa płyną do nas prosto z nieba. Głos Jezusa burzy wokół ciszę. Takiej pieśni właśnie dzisiaj nam potrzeba. A. Cud narodzin tamtej nocy złączył ludzi w całym świecie. Oto Maria, święta Matka, urodziła Boże dziecię. Hej, zbierzmy się dzisiaj na rynku w Wiązowie i złapmy się wszyscy za ręce. Niechaj każdy czym prędzej właśnie od nas się dowie, że narodził się Jezus w stajence.
Leży teraz na sianeczku w biednej stajni mały, idą ku nim pastuszkowie. Cieszy się świat cały, a za nimi trzej królowie śpieszno niosą cenne dary, jako dowód swej miłości i prawdziwej wiary.
Hej, zbierzmy się dzisiaj na rynku w Wiązowie i złapmy się wszyscy za ręce. Niechaj każdy czym prędzej właśnie od nas się dowie, że narodził się Jezus w stajence.
Od dnia narodzin jest zawsze z nami, w każdym kraju na świecie Wiązowie. Nosi w sercu i nigdy nie jesteśmy sami. Właśnie o tym jest nasza opowieść. Uspokoję was i strach wasz ukołyszę. Piękne słowa płyną do nas prosto z nieba. Głos Jezusa burzy wokół ciszę. Takiej pieśni właśnie dzisiaj nam potrzeba.
Hej, zbierzmy się dzisiaj na rynku w Wiązowie i złapmy się wszyscy za ręce. Niechaj każdy czym prędzej właśnie od nas się dowie, że narodził się Jezus w stajence.
Hej, zbierzmy się dzisiaj na rynku w Wiązowie, złapmy się wszyscy za ręce.
Niechaj każdy czym prędzej właśnie od nas się dowie, że narodził się Jezus w stajence, w stajence, że narodził się Jezus w stajence.